Hello.
Widzowie, słuchajcie, wróciłem oczywiście tutaj w to miejsce, gdzie mają te burgery, bo Pisal musi zjeść, bo jak zobaczyła, to oczywiście spokoju mi nie daje. <laughs> Także wybieramy, słuchajcie, te burgery. Już pokazywałem tam wcześniej, ale ta pozycja na pewno jest rewelacyjna, nie? Co żeśmy jedli ostatnio. No, Pisal już oczywiście chciała burgera, a już tyle tutaj mam wyboru, że już zaczyna kombinować, ale dostanie burgera, bo potem znowu będzie myślała o burgerze, nie? Także zamawiamy za chwilkę te burgery. Miasto, słuchajcie, żyje, jest dosyć fajnie. Ale jeszcze jest wcześnie, nie? Jeszcze jest wcześnie. Byliśmy na zakupach. Jechaliśmy do Makro, ale się okazało, że Makro jest zamknięte. Że nie wiem, czy zamknęli na stałe, czy po prostu nie było ludzi, zamknęli. Pizza, ale also have pizza, eh? Also have pizza. No, tu trzeba będzie popróbować tych dań więcej, nie? No naprawdę jest fajne tutaj, zobaczcie, w środku. Wszystko ładnie wygląda, świąteczny nastrój, pani właścicielka. O. <laughs> Burgerowe love, tak? Pisa. Say, burgerowe love.
Burgerova.
No, burgerowe love.
What is that?
It means that you love burger. <laughs> No.
I feel not good. Oh my god.
You will eat a juicy fat burger, you will feel good. Słuchajcie, zamówiliśmy te burgery. Pisa jeszcze tam zamówiła sobie sałatkę owocową. Ona nawet sobie nie zdaje sprawy, jak to jest duże, nie? Bo jeszcze tam mówi, że jeszcze to zjadłaby to. Ja mówię, poczekaj, mówię, zjedz najpierw burgera, bo zobaczcie, jaki on jest tutaj wielki, potężny i wtedy ewentualnie coś jeszcze, nie? Bo tak wiecie, wiadomo, że oczami by jadły, chociaż ja wiem, że ona potrafi dużo zjeść. Ale zobaczymy. Jak zje tego burgera i dalej będzie głodna, to ja będę w szoku, nie? Będę w szoku. To trzeba będzie zacząć z nią challenge robić <laughs> dotyczące jedzenia. <laughs> A tu mamy, proszę bardzo, właścicielkę. Hello! <laughs> No. Merry Christmas, yes, thank you. No, także wesołych świąt, bo w sumie jeszcze przecież są święta, nie? Także słuchajcie. A propos Wigilii, no to tak jak się spodziewałem, to tak to wyszło, że po prostu ja nie byłem w stanie, ponieważ bardzo intensywne były te dni ostatnie i ze względu też na to, że czas, wiecie, jest, spotkania był na Wigilii o 18:00, ja o 18:00 to dopiero otworzyłem jedno oko, nie? Więc po prostu, no, nie byłem w stanie, nie byłem w stanie, ale Co znaczy to nie uciecze, tak? Jeszcze są inne dni, można się zawsze spotkać. A zobaczymy, co jeszcze będzie dalej, nie? Ja, wiecie, już jeżeli chodzi też powiedzmy o te święta, mam takie trochę do tego inne podejście, bo na emigracji żyję już długo, długo, długo. Nie mam takiej potrzeby, że to wszystko musi być takie jak u nas, nie? Że gdzieś tam ta Wigilia, to wszystko. Poza tym tutaj, wiecie, no w Azji, zobaczcie, te wszystkie ludzie wychodzą, nie? Po co siedzieć w domu i tak dalej, jak można wyjść sobie na miasto, także tak to wygląda, nie? No.
Món này em phải fired.
Czekamy na jedzonko i zaczynamy ten wieczór tak naprawdę, nie? No, także zobaczcie, burgery wjechały. Rewelacja. Proszę bardzo. And Pisal, what you think?
I think
The big one, eh?
yes.
No. We see how quick you eat it. If you eat quick and it's not enough for you, then I start challenge with you. The same like the other Asian girls eat so much. Okay, you try and you tell me what you think. Gorące, nie? Trzeba chwilę przyczekać, słuchajcie, bo jest bardzo, bardzo gorące, nie? Znaczy ja chwilę czekam, a już nie mogę doczekać, ślina mi normalnie leci. Ślina mi leci. No. A zobaczymy. Bo już próbowała. <laughs> O, jak robi taniec, to znaczy, że dobre, nie? Yummy?
Yes.
O. Can you make like this one?
Yes, I can.
Yeah, I know you can. No. Dobra, teraz ja się zabieram, słuchajcie. Za szamkę. Także słuchajcie, Pisa wciągnęła całego burgera. Ledwo zjadła, ale zjadła. Jestem w szoku.
Look me like the
You ate the whole burger and now you eat what?
fruit.
Jeszcze zobaczcie, cały talerz owoców. Także mówię, na challenge ona się nadaje, nie? Jak się wkurzę, to zrobię taki odcinek. Pisal, we're gonna make a video that you challenge how much you can eat. In let's say 30 minutes.
No, no, cannot.
<laughs> Bo ona, słuchajcie, taki spust, co ona ma, to jest masakra, nie? Tego burgera całego wszamała, wiecie, to jeszcze dobitka, nie? No, także Azjatki, słuchajcie, mają spust, mają spust. Taki challenge by można było zrobić, zastanowię się nad tym, nie? Na przykład pizzę, ale to pizza XXXL.
No, cannot.
You have 30 minutes and you eat.
No, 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 cannot.
<laughs>
No. Too much.
No, too much.
Mm.
Too much. O.
Jak możecie zauważyć, Pub Street żyje. Wszyscy, słuchajcie, korzystają z życia. Każdy spędza święta na swój sposób. Jedni spędzają je w sposób tradycjonalny, taki jaki my znamy. Po prostu siedzą w gronie znajomych, jedzą jakieś tam potrawy, a większość ludzi, którzy tutaj przyjeżdżają, jednak korzystają z tego, co Siem Reap ma do zaoferowania, czyli mnóstwo restauracji, przepyszne smaki oraz jedna wielka zabawa.
Także słuchajcie, jak możecie zauważyć, jest, bo jeszcze i tak przyjechaliśmy jednak tutaj na Pub Street trochę pochodzić. Zobaczcie, jak wygląda Wigilia, słuchajcie, aktualnie na Pub Street. Możecie zauważyć, wszędzie, wszędzie pełno ludzi. Restauracje tak samo pełne. Ludzie jedzą mięso i mają to gdzieś. Więc w Azji, słuchajcie, troszeczkę to wszystko inaczej wygląda, mimo że tutaj na pewno wszyscy, którzy nie wiem, że wszyscy, tak, ale z pewnością większość osób, które tu przyjeżdżają, no to podejrzewam, że są katolikami, to jednak ludzie zmęczeni są już tym samym, tą monotonią coroczną, tak, tego wszystkiego, więc mają, tak. Tak więc ludzie chcą, słuchajcie, przeżyć to inaczej, nie? Przeżyć to inaczej, przeżyć to bardziej w taki właśnie sposób, jak jest tutaj. Zobaczcie, wszystkie restauracje są pełne. Tutaj uliczki tak samo. Tutaj coś się otworzyło nowego. Co to jest? Jakieś balety zamknięte. O, ciekawe, ciekawe. Coś nowego. Także słuchajcie, tak jak mówiłem, że tutaj będzie cała ulica też przebudowywana. I tutaj będą tak samo wszędzie właśnie imprezownie, nie? Te wszystkie sklepiki, które tutaj są, one będą zlikwidowane. Będzie przebudowa ogólnie tutaj Pub Street. I te uliczki właśnie, które są teraz takie tego typu, gdzie są te takie lokalne biznesiki, pamiątki i tak dalej. Tutaj mają być normalnie imprezowe jakieś też takie miejsca, nie? Ale wracamy, bo tutaj już nic nie ma. Wracamy. No tak, no nie ma nic. Nothing there. Ale tutaj kolejna pozycja, którą trzeba będzie odwiedzić, bo taki widzę lokal, balety zamknięte, nie? Ciekawe, ciekawe. Także z pewnością tutaj niedługo moja noga zawita. I fajnie, że właśnie Pub Street się rozbudowuje pod względem klubów, ponieważ Dla ludzi, którzy tutaj są na co dzień, tak jak ja i wszystko już znają, to fajnie, jak powstają nowe miejsca, nie? Bo to przyciąga znowu tutaj też więcej ludzi. Więcej ludzi. Także idziemy zobaczyć dalej. No, jesteśmy najedzeni, bo dopiero co jedliśmy, więc nie będziemy nic jedli. Przejdziemy się. Pić mi się też nie chce za bardzo. Po prostu się przejdziemy, zobaczymy, co się dzieje. Jest bardzo, bardzo głośno. Postaram się to jakoś tam wszystko wyciszyć. Nie wiem, czy się uda.
Hey, we got to check that little.
Idziemy, zobaczymy tutaj na Sark Food Court. Chociaż tutaj jesteśmy najedzeni, ale bardzo, bardzo dawno mnie tutaj nie było. Chcemy zobaczyć właśnie z Pisal, nie? Co tutaj ciekawe, ale pustki. Pisal, nobody here. Nobody here.
Yeah, just like check a little.
Okay, we check a little, okay. Dobra, idziemy, zobaczymy. Tutaj proszę bardzo. Ciekawy jestem, jakby na przykład zapytała się Pisal, ile za taki obraz są, to ile powiedzieli, nie?
អញ បានមកអីបានចាប់កអញ
O, tutaj można maskotki sobie. O tak, Mikebaj. Maskotki ci w głowie. 24 lata dziewczyna. <laughs> O, fajny kapelusik ten szary. No ale mam taki, no. What? You wanna play? Go. No, you. I don't wanna play. You wanna play? Come and play.
I don't know, buy customers.
No. Maskotki będzie grała. O. Two coins. No, trzeba kupić coiny. 2 dolary za 12 tych coinów.
You wanna play? But I don't have cash. I don't have cash. Come we check. Nie mam gotówki, bo to trzeba gotówkę wrzucić. O. Fontanna, proszę bardzo. O, a tu rybki wpuścili koi. Tam płynęła rybka koi. A little fish. No. O, tutaj znowu te, co obgryzają te odciski. <laughs> Grzybica murowana, nie? No, tutaj wpuścili koi rybki, ale one to bardzo źle tu mają, nie? Bo jest tutaj przede wszystkim za dużo wibracji przeróżniastych, chociaż pływają normalnie, widać, że się przyzwyczaiły, nie? No, zobaczymy dalej. No wszędzie żarcie, wszędzie żarcie, wszędzie żarcie, ale zobaczmy na przykład ceny, nie? Dla porównania, no to co? Dla porównania na przykład takie ceny, zobaczcie. No nie jest jakoś bardzo drogo, nie? Drożej niż tam w tych innych restauracjach lokalnych. Pizze tanie, ale pewnie malutkie. No, się kręci, nie? Pisal, maybe we rent place like this for you, you do food here. You want? Ale to się nie utrzyma, nie? Chociaż to teraz trochę odżyło, nie? I widać, że jest dużo bardzo tych takich tutaj restauracyjek. Tutaj macie też khmerskie jedzenie. No na przykład ile kosztuje khmerskie jedzenie tutaj? Pisal, compare the price to the other place. The same price?
Yeah.
No na przykład Loklak, nie no gdzie, no Loklak 4-5 dolarów, to macie, tam macie po 3 dolary, nie? No to gdzie to? To macie dubla prawie różnicy, nie? 100% prawie różnicy w cenie. A metr dalej, dosłownie za rogiem macie to samo za 3 dolary. Ale to się nie ma co dziwić, ponieważ tutaj są czynsze wysokie. Na pewno jest to fajne miejsce, trzeba tu po prostu, tylko tu jest gorąco, nie? Nie ma tu wentylacji, wiecie, tu wszędzie gotują coś. Są wentylatory oczywiście wszędzie, tak? Ale mimo wszystko tu jest naprawdę gorąco, nie? Jakby to było klimatyzowane, to co innego, nie? Bo tak tutaj przyjść, siedzieć, na zewnątrz macie fajnie, bo jest przewiewnie, nie? Tu jakiś bar też jest, proszę bardzo. Ja bym tutaj z chęcią usiadł i bym się tu napił piwa, ale jest tutaj za gorąco dla mnie, nie? Tu jest parówa jak w saunie, wiecie, te wszystkie te co oni tu gotują, to wszystko gdzieś tutaj jest, więc ciężko tu, za gorąco tu jest dla mnie. Jest nawiew, tu też jest nawiew, to też taką parę wydziela, nie? Ale no i to z wody, w której ryby pływają, nie? Później na was to leci, nie? Nie, zawijamy stąd. Nie podoba mi się tutaj. Miejsce ma potencjał, ale jest tutaj za gorąco.
No i jedzenie jest takie jak wszędzie. Na pewno fajne miejsce, żeby raz na kiedyś przyjść, sobie tutaj usiąść, tak? Ale jednak wolę ulicę, wolę ulicę, wolę być na ulicy. O, tu też grillują. Pisa, what you think about the place? Too hot here, eh?
Yes.
Very hot here. O. Także wiecie, no. Trzeba tu tego trochę nasprzedawać, nie? Trzeba tu nasprzedawać tego. Podejrzewam, że tutaj czynsz to może być, za taką budę to może być 400-500 dolarów, nie? Więc wiecie, jak ktoś sprzedaje jakieś lody, czy to, czy tamto, tu mają podwójne w ogóle, to podwójne koszty. No to tego trzeba nasprzedawać bardzo dużo, żeby w ogóle zarobić nawet na to, tylko na czynsz, nie? No, dobra, idziemy. Za gorąco tutaj jest, nie? Tu jest za gorąco. To wszystko jest zadaszone, nie? Wiecie, tu jest dach, więc mimo wszystko, że to jest wysokie, jest tutaj za gorąco, nie? Dla mnie, ja tutaj już jestem długi czas i jest za mnie za gorąco. O, tu od razu się wychodzi, jest wentylacja, przewiew, nie? Fajnie. No, także idziemy tam, pójdziemy w prawo i zobaczymy, co dalej, nie? Pisa, what you think about the place? Too hot there, eh?
A little.
A little?
Yes, for me.
No, not a little. For me, very hot. And if I have to sit there for like 1 hour and eat, too hot.
You eat.
No, dobra, idziemy się przejść.
Z całego serca chciałbym złożyć Wam wszystkim serdeczne życzenia świąteczne. Oczywiście dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście na kanale, że mnie wspieracie, że oglądacie. Także jeszcze raz z całego serca wesołych świąt oraz szczęśliwego nowego roku prosto z Kambodży. CebeCebe, trzymajcie się. Oczywiście tak samo składam serdeczne, słuchajcie, życzenia świąteczne dla wszystkich Polaków żyjących na emigracji, dla tych, którzy spędzają te święta samotnie ze względu na sytuację, jaka wystąpiła w ich życiu. Nie każdy ma możliwość taką, żeby podróżować i spędzać ten czas w gronie rodzinnym. Także dla wszystkich Was, dla nas, dla Polaków na emigracji, z całego serca tak samo życzę Wam wesołych świąt i pamiętajcie, że nie jesteście sami.